Witam, niedawno Wam pokazywałem szuflady z Keter Connect. Dzisiaj zaprezentuję Wam pozostałe elementy systemu. Chociaż nie mam ich jeszcze wszystkich, ale mam nadzieję, że z czasem asortyment Connecta będzie się u mnie rozszerzać, więc będę mógł Wam pokazywać kolejne elementy. Tak jak widzicie, te trzy skrzynki, tak, to jest podstawowy set. Mamy do dyspozycji karta, mamy średnią skrzynię, tak zwanego toolboxa oraz mamy organizer. Organizery mamy bardzo fajne, proste organizerki, tak. W każdym z organizerów mamy dwa długie kubełki, 8 kubełków małych. Organizerki bardzo proste. Oczywiście system bez uszczelki. Przetłoczenia w klapie bardzo fajnie nam dociskają kubełki. Nic nie powinno latać. Będziemy to sprawdzali, ale myślę, że ten luz jest minimalny. Fajnie, ponieważ kubełki mają otworki, tak, mają takie ranty ścięte. Łatwo nam jest wyjąć kubełek z organizera, tak? Nie musimy wkładać ręki do kubełka, łapiemy sobie czy w ten, czy w ten sposób i nawet jak mamy jakieś przedmioty, którymi moglibyśmy się pociąć, bez problemu to wyjmiemy. Zapięcia metalowe, tak, dociskające mocno pokrywę. Dodatkowe, o, mamy fajne konektorki. Jak widzicie, konektorki działają na zasadzie wsówki. Kładziemy tu skrzynię i go zaklikujemy, to nam się fajnie trzyma. Co ciekawe, producent zrobił tak, że jeśli mamy na przykład jeden konektor zapięty, a drugi jest odpięty, czekajcie, odepnę, pokażę wam, to i tak jesteśmy w stanie zapiąć skrzynię, tak? Wsuwamy, tu dociskamy i tylko zapinamy konektor, to się wszystko fajnie trzyma. Więc to też jest ciekawa rzecz, ponieważ w innych systemach jak mamy konektor zapięty, położymy skrzynię, musimy ją znowu zdjąć, żeby go odpiąć i jest trochę zabawy. A tutaj tak naprawdę nawet jeśli mamy obydwa zapięte, kładziemy skrzynię, odpinamy sobie, skrzynia nam opada, zapinamy i tyle. Jak widać, bardzo fajnie przeżebrowana skrzynka, organizer. Mamy rączkę, tak, dość szeroką, nawet przy ciężkich rzeczach można oburącz złapać. Jakby nam było ciężko wysunąć z jakiegoś busa czy z jakiejś szuflady.
Skrzynka mocna, solidna, cienka pokrywa, co najważniejsze, bardzo lekka, więc do jakichś prac monterskich, do dźwigania po jakichś schodach, bardzo fajny system. Kolejna skrzynia systemu to jest toolbox, tak? W toolboxie mamy oczywiście tackę. Tacka ma możliwość zamocowania tylko z tyłu. W tacce mamy jedną dodatkową przegródkę, dość wysoką rączkę. Tacka jest głęboka, więc dzięki temu pojemna. Możemy ją obrócić, ale tak jak wspomniałem, zawsze musi być z tyłu. Dodatkowo na powierzchni skrzynki na górze mamy takie przetłoczenie przypominające blachę ryflowaną. Tak, to jest taki ala blat roboczy. Bardzo fajnie rozwiązana kwestia wyciągania rączki górnej, tak? Mamy tutaj fajnie zrobione przetłoczenie. W miejscu, gdzie jest dolny chwyt rączki, mamy podniesienie, ponieważ tam wchodzi tacka, więc też uchwyt w tej tacce mógł być wyższy. Z tyłu mamy dodatkowo zrobiony taki trzpień, który otrzymuje nam klapę przy otwieraniu do tyłu. Nie jest to jak w innych systemach zrobione na zasadzie kawałka plastiku, który blokuje, tylko właśnie tutaj mamy ten trzpień. Cała skrzynka ładnie, jak widać, przetłoczona, tak? Oczywiście wszystkie skrzynki będziecie widzieli na zbliżeniach. Toolboxa mamy omówionego, damy go na bok. Kolejnym z elementów systemu jest kart. Kart oryginalnie, ponieważ jest zrobiony, ponieważ jest chyba jedynym systemem, gdzie kart nie ma pokrywy. Wielu z Was może pomyśleć sobie, a producent troszkę przyciął, chciał zrobić coś po kosztach, nie dał pokrywy. Ale zastanówmy się, ilu z Was używa karta jako jedynej skrzyni. Zazwyczaj jest kart, na karta idą kolejne skrzynie i tak jedziemy na robotę. Więc jeśli mamy wjechać na trzecie, na czwarte piętro po schodach tym kartem, na cholerę mamy dźwigać pokrywę, co? Dajemy sobie jakieś tam cięższe przedmioty do karta, dajemy sobie 2-3 skrzynie, to się fajnie spina. Po co mamy jeszcze mieć tutaj pokrywę? Ta pokrywa tak naprawdę nic nam tutaj nie daje, jest zbędna, więc producent pomyślał, po co chłopaki i tak to przykryją skrzynką, nie ma sensu im dokładać tych paru kilo do dźwigania. Mamy oczywiście boczne konektory, tak, kształt praktycznie ten sam co w pozostałych skrzyniach, duże 18-centymetrowe koła, szerokie na 5 cm, ogumowane, co jest najważniejsze, bardzo ciche.
Oczywiście świetny teleskop, jak to u Ketera bywa. Ten teleskop, wiadomo, lekko się giba, ale to jest specyfika, tak, teleskopów. Jednak sama konstrukcja, samo mocowanie teleskopa do skrzynki, no nie ma prawa nic drgnąć, ponieważ to jest jedna konstrukcja ze skrzynią. To nie jest coś dokręcone, to jest jeden odlew. Co najważniejsze, plecy stanowią nam ślizg, więc jak wjeżdżamy po schodach, to to się fajnie tutaj opiera. Gdy wysuniemy rączkę, tak, tutaj nic nam nie blokuje podczas wjazdu po schodach, a te elementy, które są wystające i są dodatkowo ożebrowane, robią nam zaślizgi na schodach. Oczywiście mamy taką wypustkę, która nam pozwala lekko nacisnąć i przechylić na siebie cały stos skrzynek. Uchwyt, jeśli chodzi o kartę, jest cofnięty do tyłu, dzięki czemu nawet gdy mamy załadowane więcej skrzynek, jest nam tutaj wygodniej złapać, tak? Tak wygląda podstawowy set, czyli mamy tego karcika, który jest bardzo lekki, nie ma tej pokrywy, dzięki czemu zyskujemy na kilogramach, których nie musimy wnosić. Mamy toolboxa i mamy organizer. I jednak Keter postanowił nas troszkę rozpieścić i dał nam możliwość teraz dopięcia do tego kolejnych elementów. Szuflady widzieliście na poprzednim filmie, tak? Więc one się od zeszłego filmu nie zmieniły. <laughs> Dajemy na górę. O, widzicie? Tam nie było odpięty konektor, już jest zapięty. Kolejny element systemu to jest piętrowy organizer. Mamy dwa rodzaje organizerów. Niestety ja mam do testów tylko jeden. Jak widać, organizer bardzo fajny. Tutaj dajemy jakąś drobnicę, tak, bo tu mamy niższe 5 cm kubełki. Tu mamy kubełki 10 cm. Z podziałem takim samym jak był w organizerze tutaj, czyli mamy 8 małych, 2 kubełki dłuższe. Tutaj mamy, jak widać, 10 kubełków takich malusich, dwa troszkę większe i na środku wolną przestrzeń na jakieś narzędzia, na jakieś dodatkowe wkręty, nie wkręty. Świetna rączka, która jest, zaraz wam pokażę, w jaki fajny sposób zrobiona. Oczywiście po rozłożeniu z tyłu mamy nóżki, które nam blokują, więc nawet jak tu mamy bardzo duży ciężar i postawimy to na jakimś blacie, to nam fajnie siedzi i nie obciąża nam tych zawiasów, tak?
Zobaczcie, to się fajnie składa i co najważniejsze, jeśli robicie gdzieś tak, potrzebujecie co chwilę się przenosić, łapiecie za rączkę, organizer nam się nie otworzy. Rączka jest tak skonstruowana, zobaczcie, tutaj jak ją podnosicie, ona blokuje organizer i dzięki temu on już się nie otworzy. Dopiero w momencie złożenia rączki jesteście w stanie go rozłożyć na dwie części, tak? Organizer ten przeznaczony jest do zapinania na górę seta. Pokażę wam to może troszkę niżej. Organizer możecie położyć na każdą dowolną skrzynkę, tak? I spiąć go. Ale już jak weźmiecie kolejny organizer, u góry nie macie konektoru, więc kolejny organizer możecie na nim tylko położyć. Już nic do niego nie przypniecie. To fajnie siedzi, to nic nie lata, tak? Ale jednak ten organizer z tym nie jest spięty. To jest takie jedyne ograniczenie, jeśli chodzi o ten system. Ale myślę, że nasz drukarz coś wymyśli i zrobimy tak, że będzie możliwość spinania tych skrzyń, bo to żadna filozofia. My coś wymyślimy i damy wam gotowe rozwiązanie. Miałem wam wspomnieć o tej rączce. Jak się przyjrzycie, rączka nie jest idealnie na środku. Jest przesunięta 4 cm w stronę niosącego, tak? Bo jeśli niesiecie zazwyczaj taki zestaw, chcecie, żeby otwieranie było z waszej strony, tak? Potrzebujecie coś zajrzeć, kładziecie tu. Nigdy nie niesiecie tak, żeby zapięcia mieć od strony zewnętrznej. Więc producent tą rączkę przesunął na nas. Dodatkowo kąt otwierania tej rączki to jest ponad 90 stopni. Tutaj nie mamy równych 90, tylko ona się kładzie jeszcze na was. Dzięki tym 4 cm przesunięcia i zwiększeniu tego kąta, jak niesiemy, możemy sobie pozwolić, żeby mieć ją bliżej ciała, tak? Rękę mamy bliżej ciała i fajnie nam skrzynka dotyka nóg. Gdybyśmy nosili to na odwrót, już jest mniej komfortowo, ponieważ widzicie, ręka nam odchodzi od ciała, musimy mieć bardziej napięte mięśnie. Dzięki temu, że producent przesunął rękojeść bliżej niosącego, po prostu mniej się męczymy. Widać, że jest to ruch bardzo przemyślany, że ktoś, kto to projektował, miał troszkę oleju w głowie. Nie jest to zrobione na odwal się.
Co świadczy też o klasie firmy. Myślę, że jeśli chodzi o wstępną prezentację, to tyle. Pokażę Wam jakieś zbliżenia tego seta. I zagospodarowanie skrzynek zobaczycie w najbliższym czasie. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podobało. Odwiedźcie nasze social media, Instagrama, odwiedźcie naszą grupę społecznościową i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!